Wymiana tłumika tutaj w Skodzie Fabii 1 2007 rok. Wymieniamy tłumik, całą rurę aż do katalizatora. Także co najlepiej zrobić, to prosta sprawa. Ja sobie zawsze podjeżdżam na podjazdy. O tak, właśnie. Ściągam go od razu, odkręcę tutaj na tych, tak żeby był już to luźny, jak widzicie. Wtedy tak, tu mamy drugą, też najlepiej sobie ściągnąć. I tam mamy jeszcze w jednym miejscu przed katalizatorem złączki, to trzeba też odkręcić. I wtedy, że tak powiem, mamy go już luźny, jak widzicie. No, także tak to wygląda. No i jak mówiłem, najprościej po prostu na gumach tutaj, gdzie on trzyma, po prostu ściągnąć go sobie, odkręcić. I wtedy, że tak powiem, mamy już połowę sukcesu, tak? Proszę zobaczyć. Już jest wszystko luźne. No i zaraz przechodzimy do odkręcenia tamtej śruby. No i wtedy wszystko już będzie ok.